Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ustawa ma charakter stricte techniczny, porządkujący w jakiś sposób, ale przy tej ustawie widzimy, jak rząd przespał ten temat. Na ostatnią chwilę wrzuciliście państwo te zagadnienia. Posiedzenie komisji, dzisiaj sprawozdanie, za chwilę głosowanie, a nawet w tej prostej ustawie, która ma siedem artykułów, popełniliście bardzo dużo błędów, przyjmujecie kolejne poprawki. Artykuł siódmy mówi o tym, że ustawa wejdzie w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak to chcecie państwo zrobić? Przecież jest jeszcze Senat, jest jeszcze pan prezydent, który podejmuje decyzję w tej sprawie, a artykuł siódmy mówi o pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie potraficie państwo przygotować dobrej ustawy. A jeżeli chodzi o podwyżki, podwyżki energii, wprost ta ustawa rzeczywiście o tym może i nie mówi, ale z całą pewnością jest to przyczynek do tego, żeby właśnie wprowadzać te podwyżki. Z całą pewnością ta ustawa otwiera drogę do wprowadzenia podwyżek cen energii.